Jesteśmy dzisiaj na e, terenach sportowo-rekreacyjnych nad Narwią. Dzisiaj mamy wydarzenie rozpoczęcie wakacji. Jest to już drugi cykl e, imprez finansowanych z e, norweskiego mechanizmu e, finansowego. <clears throat> Łomża, miasto, w którym żyję i pracuję. Na naszym rozpoczęciu wakacji jest tutaj już, jak widać, dużo ludzi i zawsze, ale to zawsze na tym właśnie cyklu e, tych imprez bulwarowych dopisuje nam frekwencja, z czego się bardzo cieszymy. Dzisiaj nie ma takiego słońca, ale ludzie od dwunastej już, a do osiemnastej mamy wydarzenie, więc mam nadzieję, że na pewno, na pewno jeszcze się pojawią, e, pojawią i będą bawić tutaj na naszych atrakcjach. A propos atrakcji, to właśnie dzisiaj mamy e, strefę atrakcji dmuchanych, czyli trzy dmuchańce, duże dmuchańce, zjeżdżalnie, dzieci bardzo to lubią. E, mamy przyciąganie liny, e, mamy malowanie buziek, dwie panie dzisiaj malują, więc, e, więc nie ma dużej kolejki, a dzieci zawsze są chętne e, do tatuaży na ręce albo na przykład do jakichś ładnych malunków na twarzy. Mamy balony, mamy klocki, mamy strefę wyzwań, gdzie można rzucić e, do celu, gdzie można rzucić właśnie piłką, kopnąć do celu. Jest naprawdę dużo, dużo takich atrakcji e, ruchowych, z, który, z których dzieci i młodzież mogą korzystać.
Co cieszy się największym zainteresowaniem?
Balony, malowanie buziek i dmuchańce. Jest to e, wydarzenie organizowane przez Miasto Łomża i Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Łomży. E, To wydarzenie jeszcze potrwa, ale chcielibyśmy już dzisiaj zaprosić na e, nasze już ostatnie wydarzenie z, z tego cyklu wydarzeń, e, które odbędzie się dwudziestego siódmego sierpnia i będzie to zakończenie wakacji. Więc teraz się widzimy na rozpoczęciu i mamy nadzieję, że zobaczymy się z dużą frekwencją na zakończeniu naszych wakacji.